Cześć, jestem Michał Mierzwa i prowadzę studio Uniforma razem z moim wspólnikiem.
Cześć, Maciej Mach i też prowadzę studio Uniforma.
Po prostu porozmawialiśmy sobie, że fajnie by było z, może razem podziałać, połączyć kompetencje, jako, jako że już się z, dobrze znaliśmy i wiedzieliśmy, z, nad czym lubimy pracować.
No, <laughs> mieliśmy trochę formalności przed sobą, podpisaliśmy po prostu umowę spółki, spółki cywilnej. To nie było jakoś tak strasznie dużo papierologii z tego co pamiętam, więc też nie zajęło nam dużo czasu.
Mają jakąś taką intuicję typu, kurczę, ta strona internetowa nam się przedawniła, z, w ogóle nie działa na telefonach, zróbmy stronę internetową, tak? Albo z, albo z drugiej strony, potrzebujemy jakiejś, jakiegoś tam logo.
Nie robiłbym tego od razu po skończeniu uczelni. Myślę, że naprawdę taka szkoła, jaką jest właśnie freelance albo nawet kilka agencji reklamowych, projektowych, to jest To jest, to jest naprawdę dobre, żeby zrobić sobie tak naprawdę sieć kontaktów, poznać ludzi, którzy jak już odpalisz w końcu to studio, to, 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 to żeby oni o tym od razu usłyszeli bezpośrednio i może z tego dalej coś fajnego, coś fajnego wyjdzie.